Różnicy. I gdyby różnica była mniejsza, to by, to by, to by nie mogła zadziałać. To ta różnica między dziadersami zarządzającymi Prawem i Sprawiedliwością a ważną częścią elektoratu przyczyniła się do tego, że środowiska patriotyczne przegrały wybory roku dwudziestego trzeciego. I dzisiaj, korzystając z pomocy pana Daniela, chciałbym zbudować pewien pomost, dać pewien wgląd pokoleniu początkujących staruszków, do którego się zaliczam, w to, jak myślą ludzie młodzi. Ale zanim to będzie można zrobić, to muszę pana Daniela spytać o parę rzeczy. Najpierw, ile pan ma lat?
dwadzieścia dwa.
Dwa, już dwadzieścia dwa, czyli jest pan ro-, rok starszy od mojego syna, który także daje mi pewien wgląd w tym, co się dzieje z młodymi ludźmi. Teraz drugie pytanie jest takie. Czy pan jest odludkiem, czy pan przestaje z młodymi ludźmi swojego pokolenia? Czy pan siedzi całymi dniami przy komputerze, czyta książki historyczne, żeby mieć o czym rozmawiać z tatą, czy może pan się spotyka ze swoim, swoimi kolegami?
Spotykam się z rówieśnikami, czy to na studiach, czy to w czasie wolnym. E, mam wielu kolegów i to nie tylko z mojego rodzinnego Gdańska.
I, a czy wśród tych kolegów są, są e, e, ci o, także ośmiogwiazdkowi?
Są.
I czy, czy pan rozumie ich sposób myślenia?
Nie. Lecz ich zapytałem o ten sposób myślenia, próbowałem się dowiedzieć, przygotowując do tej rozmowy.
Rozumiem, że, że pan nie akceptuje ich sposobu myślenia, a tylko problem jest dla... Jednym z powodów, to jest moja socjologiczna hipoteza, dla której nie powiodło nam się ocalenie e, środowiska patriotycznego przy władzy, kontynuacja projektu umacniania Polski, jest to, że nie akceptując myślenia istotnej części młodego pokolenia, także nie rozumieliśmy tego myślenia. Ja, e, próbując od pana uzyskać pewne wglądy, zadam, zadam takie oto pytanie. Z, z, z badań opinii publicznej, które kiedyś w kancelarii prezydenta omawialiśmy, jest tutaj ze mną mój kolega doradca Tadeusz Daszkiewicz, omawialiśmy te badania, wynikało, że w grupie wiekowej osiemnaście dwadzieścia cztery poparcie dla PiSu w ostatnim okresie jest śladowe, bardzo niskie, natomiast poparcie dla Andrzeja Dudy sięga czterdzieści procent.
A przecież Andrzej Duda jest częścią obozu Zjednoczonej Prawicy Dobrej Zmiany. Jakby pan wytłumaczył, dlaczego tu jest to, to poparcie jest znacząco większe?
Prezydent Andrzej Duda w latach swojej prezydentury wyrobił sobie, moim zdaniem i zdaniem moich znajomych, znajomych, z którymi rozmawiałem, opinię osobnej jednostki, która nie do końca jest w tym systemie partyjnym. I moi znajomi, ci ośmiogwiazdkowcy, którzy już byli tutaj przytoczeni wcześniej, wszyscy powiedzieli, że tak, szybciej byśmy zagłosowali na Andrzeja Dudę niż na Prawo i Sprawiedliwość z tego powodu, że on nie podpisałby wszystkiego, co da mu partia mm, rządząca wcześniej Zjednoczonej Prawicy.
A czy, czy sytuacja, w której Zjednoczona Prawica, szukając kandydata na prezydenta, zamiast wybrać któregoś z, z wielu doświadczonych polityków, sięgnęła po człowieka, który jednoznacznie jest częścią obozu patriotycznego, ale nigdy nie szedł drogą budowania swojego awansu zawodowego, drogą partyjną. Czy, czy pan to odbiera jako wyciągnięcie pewnych wniosków z błędów ostatnich lat?
Mi się wydaje, że jest to chęć wygrania tych wyborów. Wiemy, o kogo chodzi. Mój tata nigdy nie był w partii, nigdy nie wspinał się po szczeblach tej partii, tylko nazwijmy to, że gdzieś na poboczu. Więc ten jego proces decyzyjny, czy też widzenie świata polityki oraz świata mm, troszkę odbiega od punktu wyjścia polityków.
A gdyby pan miał wystąpić w roli tłumacza sposobu myślenia młodego pokolenia tacie czy jego przyszłych współpracowników, jeśli ten projekt wyborczy się powiedzie, to co tata powinien rozumieć z myślenia ludzi w pana wieku i młodszych, bo przecież gdyby los pozwolił tak, że za pięć lat by walczył o drugą kadencję, to dzisiejsi czternastolatkowie mieliby do wyboru Nawrocki czy ktoś inny. Czego tata powinien się dowiedzieć o sposobu myślenia młodych ludzi, czego jeszcze może nie wie? Co jest ważne dla bycia prezydentem odpowiedzialnym za, za wszystkie grupy społeczne, także, także dla tych, którzy myślą dziwacznie, lewicowo, lewacko, w sposób...
Okej. Okay. Może powiem też tak trochę prywatnie i odniosę się do siebie, do sportu, ale młodzi ludzie lubią liderów. Jest taki koszykarz LeBron James, który grał w Miami Heat, Cleveland Cavaliers, Los Angeles Lakers i zmieniał tę barwę, ja dalej mu kibicowałem, ponieważ on był liderem w różnych stanach, w różnych e, drużynach, ale był liderem mm, całej ligi. I młodzi ludzie potrzebują również lidera e, w świecie polityki i takim jest mój tata.
Dobrze, to teraz, żeby zachować właściwe proporcje, proszę powiedzieć nam dwie pozytywne cechy taty i jedną negatywną. Bo nie może być liderem ktoś, kto nie ma żadnych wad. Bo lider bez wad odrywa się od, od społeczeństwa. Mam rację?
Tak, mój tata jest, yy, powiem w kontekście tych wyborów, bardzo zdeterminowany i odważny, co, co już pokazuje w tej kampanii. A nad wadą, no tu mój tata siedzi, potem będę z nim jechał autem, no.
Trudno, jak gdyby, gdyby wyrokiem losu czy wolą Bożą, wolą ludu został prezydentem, to nie takie strzały dostanie, jak, jak dzisiaj mógłby usłyszeć. Ma jakąś wadę, <laughs> czy nie ma?
Trud, trudno o tę wadę, tak jak tato mówi. No jestem w zakłopotaniu, muszę przyznać.
No i
No, wadą, wadą, wadą w tej kampanii niech będzie to, że y, przez ostatnie cztery czy pięć miesięcy, nie wiem ile ta kampania trwa, jest taty na pewno mniej w domu. Y, mogę, mam mniej czasu, żeby z nim porozmawiać, żeby mu się pożalić. Też wiadomo, teraz nie chcę zawracać mu e, głowę swoimi problemami. Oczywiście rozmawiam z nim na bieżąco, jesteśmy w kontakcie i on wie, co jest u mnie i ja u niego, ale no jest tego kontaktu faktycznie mniej, nie możemy zagrać sobie w szachy czy obejrzeć wieczorem jakiegoś meczu w ostatnich tygodniach.
ja bym, ja bym naszą rozmowę podsumował tak. Panie Danielu, pokazał pan teraz zdolność manewrowania. I, I bardzo ważne jest, to, to moje ostatnie słowa dzisiaj, żeby przyszły prezydent poza determinacją miał także zdolność manewrowania dla Polski.
Dziękuję.
Ja dziękuję.
A ja będę miał jeszcze tę przyjemność, co miałem w Krakowie w listopadzie i teraz na scenę z wielką dumą i zaszczytem chciałbym Ciebie, tato, jeszcze raz zaprosić.